Witam wszystkich serdecznie. Kolejny odcinek opowieści kryminalnych i dzisiaj opowiem Wam o wydarzeniach z roku dwa tysiące siedemnastego, które miały miejsce w angielskim mieście Wilmslow. Zapraszam do wysłuchania historii Leanne McKie. Wydarzenia, o których chcę Wam dzisiaj opowiedzieć, miały miejsce w roku dwa tysiące siedemnastym w mieście Wilmslow znajdującym się niedaleko Manchesteru. Mieszkała tam stosunkowo krótko rodzina McKie, czterdziestotrzyletni Darren, trzydziestodziewięcioletnia Leanne oraz trójka ich dzieci, dwóch synów oraz córka w wieku od dwóch do jedenastu lat. Przeprowadzili się oni do tego miasta z Manchesteru i zamieszkali w domu, który miał być spełnieniem ich marzeń. Wilmslow było zdecydowanie mniejszym miastem od Manchesteru, jednak znane było z tego, że jest wybierane jako miejsce zamieszkania wielu milionerów, piłkarzy czy celebrytów. Z tego też powodu nie jest to najtańsze miasto do zamieszkania, jednak dla pary najważniejszy był prestiż. Darren i Leanne byli bowiem znani z tego, że raczej nie żyją skromnie i lubią otaczać się luksusem. Wakacje, na które jeździli, zawsze spędzali w najlepszych hotelach. Przed ich domem stały drogie samochody, nie oszczędzali też na ubraniach czy nawet codziennych zakupach, które zawsze robili w jednym z droższych supermarketów Wielkiej Brytanii. Ich dzieci po szkole mogły brać udział w takich zajęciach, na jakie miały ochotę. Były zapisane na tenis, krykiet czy balet. Większość ludzi, którzy ich znali, zazdrościło im takiego życia. Tylko że z zewnątrz sprawiali oni wrażenie ludzi bogatych, a prawda była zupełnie inna. Zarówno Darren, jak i Leanne pracowali jako policjanci. On pracował na pełnym etacie, natomiast trzydziestodziewięciolatka była obecna w pracy tylko dwa dni w tygodniu. Razem zarabiali trzy tysiące dziewięćset funtów miesięcznie. Skąd więc było ich stać na to wszystko? Rodzina ta żyła zdecydowanie ponad stan. Po opłaceniu kredytu mieszkaniowego i innych zobowiązań zostawało im na życie osiemdziesiąt funtów, ale przy pomocy kart kredytowych oraz coraz to nowszych pożyczek przeciętnie w każdym miesiącu wydawali tysiąc pięćset funtów więcej niż zarabiali. Darren praktycznie całe swoje życie wydawał więcej niż miał i zaciąganie kredytów nie było dla niego niczym nowym. Małżeństwo często też było wspierane przez rodziców, zarówno Darrena, jak i Leanne, ale w końcu i oni nie mogli już więcej im pożyczyć. A ponieważ zobowiązania pary wynosiły blisko dziewięćdziesiąt tysięcy funtów, podjęli oni decyzję o sprzedaży domu w Manchesterze i przeprowadzce do Wilmslow. Udało im się znaleźć dom z czterema sypialniami, który kosztował czterysta trzydzieści pięć tysięcy funtów. Po sprzedaży nieruchomości w Manchesterze udało im się spłacić długi i wpłacić spory depozyt na zakup nowego domu. Jednak w dalszym ciągu byli zmuszeni do zaciągnięcia kredytu mieszkaniowego.
Kiedy kupili ten dom, zdawali sobie sprawę z tego, że będzie on wymagał małego remontu. Głównie dlatego, że chcieli, aby wszystko w nim było jak najlepszej jakości. Z wymianą niektórych rzeczy, za którą zabrali się zaraz po zakupie tej nieruchomości, mogli się jeszcze wstrzymać, ale Darren i Leanne nie mieli zamiaru czekać. Zaczęli remont, w trakcie którego wymieniali wszystko, co im nie pasowało, a oni w tym czasie mieszkali w wynajmowanym domu. Wydawali na to mnóstwo pieniędzy i Darren zaciągał nowe kredyty, aby móc zapłacić za to wszystko. Mężczyzna cały czas udawał przed swoją żoną, że wszystko jest w porządku. Leanne nie miała pojęcia o ich zadłużeniu i w związku z tym nie hamowała się z nowymi wydatkami. Kiedy kupili dom, od razu wymienili okna w całym budynku, pomimo tego, że stare mogły służyć jeszcze przez jakiś czas. Kosztowało ich to prawie sześć tysięcy funtów. Kolejnym sporym i z pewnością w ich sytuacji zbędnym wydatkiem był granitowy blat do kuchni, na który wydali blisko cztery tysiące. Ale małżeństwo to było przyzwyczajone do kupowania droższych rzeczy i otaczania się luksusem i nie zamierzali tego zmieniać. Darren zapewniał swoją małżonkę, że ma wszystko pod kontrolą, kiedy prawda była taka, że oprócz kredytu mieszkaniowego posiadali oni również wiele mniejszych kredytów. Znaleźli się już nawet w takiej sytuacji, gdzie banki odmawiały im udzielania nowych pożyczek. Również mniejsze firmy, które zajmowały się udzielaniem kredytów osobom, które nie mogły pożyczyć pieniędzy z banków, nie decydowały się na pożyczenie pieniędzy parze. Pod koniec sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku Darren starał się o kolejną pożyczkę w jakiejś mniej znanej firmie. Niestety, ponieważ w tamtym czasie spłacał zarówno kredyt mieszkaniowy i mniejsze kredyty, jak również musiał płacić czynsz za wynajem domu, jego wniosek został odrzucony. List z odmową został doręczony do ich domu i trafił w ręce Leanne. Kobieta była zaskoczona tym, że jej mąż próbuje uzyskać nowy kredyt, nie informując jej o tym. Natychmiast skontaktowała się ze swoim mężem, próbując uzyskać od niego jakieś informacje, ale on nie przyznał się do tego, że to faktycznie on starał się o ten kredyt. Zaczął udawać, że nie wie, o co chodzi. Podejrzewał, że może ktoś, używając jego danych, próbował go w ten sposób okraść. Robił wszystko, aby tylko nie przyznać się przed Leanne, jaka jest naprawdę ich sytuacja finansowa. Nie miała ona pojęcia, że ich zadłużenie urosło do stu piętnastu tysięcy funtów. Tę sprawę ostatecznie potraktowano jako próbę wyłudzenia pieniędzy, ale Darren nie miał zamiaru na tym poprzestać. Nie udało mu się raz, to znaczyło tylko, że musi spróbować ponownie.
I złożył wniosek o udzielenie pożyczki w innej firmie. Miał zamiar pożyczyć od nich pięćdziesiąt cztery tysiące funtów. A ponieważ dom, pod zastaw którego miał być wzięty ten kredyt, był na nazwisko Darrena i Leanne, pożyczka również musiała być i na niego, i na jego żonę. Dlatego też oprócz swojego paszportu i odcinka wypłaty, mężczyzna musiał wysłać również dokumenty swojej żony. Na szczęście znał dane potrzebne do zalogowania się na koncie swojej żony, gdzie mógł uzyskać dostęp do zaświadczeń o wysokości jej wypłaty. Miał już wszystko, czego potrzebował do złożenia wniosku. Musiał jeszcze tylko podrobić podpis Leanne i gotowe. Jedyne, co mu pozostało, to czekać na odpowiedź w tej sprawie. A w międzyczasie prace remontowe w nowym domu dobiegły końca i cała rodzina mogła w końcu opuścić wynajmowany przez sześć miesięcy dom i wprowadzić się do domu ich marzeń. Zamieszkali tam szesnastego września. W dalszym ciągu było tam sporo do zrobienia, szczególnie na zewnątrz, ale w środku dom znajdował się w takim stanie, że mogli już się tam wprowadzić. Kiedy Darren wysyłał dokumenty do firmy, w której miał zamiar zaciągnąć kredyt, nie przewidział tylko jednego. Firma ta, kiedy już zrobiła kserokopię wszystkich dokumentów, odesłała je na adres domu, gdzie trafiły one w ręce Leanne. I kiedy dwudziestego ósmego września trzydziestodziewięciolatka otworzyła kopertę i zobaczyła dwa paszporty i informację o kredycie, o który starał się Darren, nie mogła uwierzyć w to, co widzi. Od razu próbowała się z nim skontaktować i wszystko wyjaśnić, ale mężczyzna był w pracy i nie odbierał telefonów. Jego żona napisała mu kilka es em esów, dając mu znać, że już wie o pożyczce. Chciała też dowiedzieć się, co się dzieje, czy ponownie mają problemy finansowe. Nigdy wcześniej nie słyszała o tej firmie. Nie mogła zrozumieć, dlaczego jej mąż o niczym jej nie powiedział. Przecież to nie była mała pożyczka, a ponad pięćdziesiąt tysięcy funtów. Czterdziestotrzylatek nie odpowiadał na jej pytania, ale o godzinie jedenastej trzydzieści dwie napisał jej wiadomość, że zaraz wróci do domu. Generalnie tamtego dnia miał on w planach skończyć pracę wcześniej, ponieważ o godzinie trzynastej trzydzieści był umówiony z człowiekiem, który miał wycenić ich dom. Było to oczywiście potrzebne do wcześniej wspomnianego kredytu. Leanne pracowała tego dnia na popołudniową zmianę i domyślam się, że o godzinie trzynastej trzydzieści miało jej już w domu nie być. Po otrzymaniu wiadomości od swojej żony, Darren zdecydował, że skończy pracę szybciej niż wcześniej zakładał i wróci do domu, aby z nią porozmawiać.
Co się działo po powrocie mężczyzny do domu, wie tylko Darren, ale można się domyślić, że między małżonkami doszło do kłótni. Kłótni, która doprowadziła mężczyznę do takiego stanu, że coś w nim pękło. Nie mógł już dłużej znieść tego stresu związanego z nieustannymi długami, kolejnymi kredytami i udawaniem, że wszystko jest w jak najlepszym porządku. Miał już tego wszystkiego dość i w tamtym momencie zaczął wyładowywać swoją złość na Leanne, co niestety zakończyło się jej śmiercią. Kiedy Darren uświadomił sobie, co właśnie zrobił, zdał sobie sprawę z tego, że musi działać szybko, ponieważ nie zostało zbyt wiele czasu do umówionego spotkania z człowiekiem z firmy kredytowej. Nie było takiej możliwości, aby schował gdzieś ciało swojej żony, ponieważ człowiek ten w trakcie wyceny miał prawo zajrzeć w każdy, nawet najmniejszy schowek. Mógłby przez przypadek natknąć się na ciało Leanne. Dlatego też Darren zdecydował, że włoży je do bagażnika samochodu swojej żony i zaparkuje go zaledwie kilka ulic dalej. Dostatecznie daleko, aby dzieci nie zauważyły pojazdu po powrocie ze szkoły, jednak dość blisko, aby mógł stamtąd wrócić pieszo do domu. W późniejszym czasie zdecyduje, co zrobić dalej. Kamery monitoringu zainstalowane na pobliskich domach zarejestrowały, że o godzinie dwunastej czterdzieści pięć mężczyzna zaparkował czerwonego mini należącego do Leanne tyłem do drzwi domu i do bagażnika włożył jej ciało. Pojechał samochodem na pobliskie osiedle i tam go zostawił. Kiedy wracał do domu, mężczyzna, z którym był umówiony, już czekał na niego w swoim samochodzie. Przyszedł wcześniej, niż było to zaplanowane. Po kilku minutach zapukał on do drzwi domu Darrena i przeprowadził wycenę, co zajęło mu około czterdziestu minut. W tym czasie czterdziestotrzylatek zachowywał się, jak gdyby nic się nie stało. Zdecydowanie patrząc na niego, nie można było stwierdzić, że chwilę wcześniej doszło do tragedii. Kiedy tylko człowiek ten opuścił dom, Darren zaczął wysyłać wiadomości do swojej żony. Pracował w policji już od ponad dwudziestu lat. Wiedział, że jego telefon będzie sprawdzany i w ten sposób próbował sobie zapewnić alibi. Miał jeszcze trochę czasu, zanim będzie musiał odebrać dzieci ze szkoły, dlatego poszedł na osiedle, gdzie był zaparkowany samochód jego żony i zaczął nim jeździć po okolicy, zastanawiając się, gdzie będzie mógł pozbyć się ciała. Wiedział, że zrobi to później, kiedy będzie już ciemno, ale póki jeszcze było widno, mógł odnaleźć to miejsce. Chciał je porzucić nie za blisko domu i kiedy tak jeździł, przypomniało mu się, że czasami z całą rodziną wybierali się do pewnej restauracji na obiad i kojarzył, że widział tam znak ostrzegający, że niedaleko znajduje się jakiś głęboki zbiornik wodny. Już wiedział, że to właśnie tam przyjedzie w nocy.
Tylko że popełnił on jeden błąd, który tym bardziej dziwi, że był on policjantem i zdawał sobie sprawę, na co zwracana jest uwaga w trakcie śledztw dotyczących morderstwa. Kiedy tam jechał, zabrał ze sobą swój telefon, a w samochodzie znajdował się również telefon Leanne. W późniejszym czasie śledczy nie mieli najmniejszych problemów z ustaleniem tego, że obydwa telefony logowały się wówczas w tych samych miejscach. Skoro Darren miał już wybraną okolicę, gdzie zostawi ciało swojej żony, mógł już wrócić do domu, tym bardziej, że zbliżała się godzina piętnasta, co oznaczało, że musi jechać do szkoły odebrać dzieci. Zaparkował samochód na tym samym osiedlu co wcześniej i pieszo wrócił do domu, skąd zabrał swoje Audi i pojechał do szkoły. Tam ponownie zachowywał się, jak gdyby nic się nie stało. Rozmawiał z innymi rodzicami, żartował od czasu do czasu. Nikt z nich nawet nie mógł podejrzewać, że dopiero co zabił on swoją żonę. Po odebraniu dzieci zawiózł je do klubów, do których uczęszczały, a kiedy wrócili do domu, zrobił im obiad. Dzieci wiedziały, że tego dnia ich mama miała pracować, dlatego też nikogo nie dziwiła jej nieobecność. Darren poczekał do wieczora, kiedy dzieci już zasnęły i o dwudziestej drugiej trzydzieści zaczął działać. Zostawił synów i córkę samych w domu i poszedł w kierunku osiedla, gdzie znajdował się samochód Leanne. Tym razem nie zabrał ze sobą telefonu, zostawił go w domu, co miało być potwierdzeniem tego, że nigdzie wówczas nie wychodził. Ciało jego żony znajdowało się w bagażniku już blisko dziesięć godzin. Mężczyzna pojechał we wcześniej ustalone miejsce, jednak kiedy doszedł tam, gdzie miał zamiar porzucić ciało Leanne, okazało się, że poziom wody był tak niski, że nie było takiej możliwości, by ją tam zostawić. Musiał szybko wymyślić coś nowego, znaleźć nowe miejsce, gdzie zostawi jej ciało. Ale zanim zaczął jeździć po okolicy, wyrzucił telefon Leanne. Miało to zmylić śledczych, którzy prowadziliby dochodzenie w sprawie śmierci jego żony. Darren miał wrażenie, że panuje nad wszystkim, że to, co robi, pozwoli mu na uniknięcie odpowiedzialności za zabicie trzydziestodziewięciolatki. W końcu był policjantem, dobrze wiedział, jak prowadzone są dochodzenia. Kiedy już pozbył się telefonu, zaczął jeździć po okolicy, szukając nowego miejsca i w końcu trafił na jezioro oddalone od jego domu o około dziesięć kilometrów. Zależało mu na tym, aby zostawić ciało Leanne w wodzie. Dobrze zdawał sobie sprawę z tego, że woda skutecznie zniszczy wszystkie ślady, jakie mógł pozostawić na ciele żony. Zaparkował samochód tak blisko jeziora, jak to było tylko możliwe, po czym wyjął ciało Leanne z bagażnika i zaciągnął do wody. Zostawił ją przy samym brzegu, dość blisko, aby ktoś mógł ją zauważyć. Ułożył ją twarzą do ziemi w nadziei, że po odnalezieniu zostanie uznana za ofiarę utonięcia.
Jedyne, co jeszcze musiał zrobić, to pozbyć się samochodu swojej żony. Wiedział, że nie może nim wrócić do domu i zaparkować go przed domem, dlatego też zostawił go mniej więcej półtora kilometra od miejsca, gdzie zostawił ciało kobiety i stamtąd postanowił wrócić do domu pieszo. Czekał go dość długi spacer, prawie dziewięciokilometrowy, ale jako policjant uważał, że takie rozwiązanie będzie najlepsze. Tylko że około godziny pierwszej trzydzieści mężczyzna został zatrzymany przez patrol policji, który szukał włamywaczy. Funkcjonariusze rozmawiali z nim przez chwilę i w trakcie tej rozmowy Darren powiedział im, że właśnie wraca do domu, który znajduje się niedaleko. Nie zgodził się jednak na podanie swoich danych osobowych. Uważał, że nie złamał prawa, dlatego też nie ma takiego obowiązku. I po krótkiej rozmowie policjanci odjechali, a Darren ruszył w dalszą drogę. Ale mężczyzna miał pecha, ponieważ czterdzieści pięć minut później ten sam patrol przejeżdżał ponownie koło niego. Policjanci od razu zwrócili na niego uwagę i zaczęli być podejrzliwi w stosunku do jego osoby. Po pierwsze, prawie godzinę wcześniej mówił on, że znajduje się już niedaleko domu. Najwidoczniej nie było to jednak prawdą, skoro po tym czasie w dalszym ciągu nie udało mu się tam dojść. Drugą kwestią, na którą funkcjonariusze zwrócili uwagę, było to, że mężczyzna nie miał butów. Szedł w skarpetkach, a byli oni pewni, że kiedy rozmawiali z nim wcześniej, na jego stopach znajdowały się buty. I tutaj mieli rację. Darren oczywiście miał założone wcześniej buty, ale w trakcie powrotu do domu zauważył, że są one poplamione krwią. Wiedział, że musi się ich pozbyć, ponieważ stanowiłyby dowód przeciwko niemu. A ponieważ był już niedaleko swojego domu i wiedział, że na ulicy, którą szedł, kosze na śmieci będą opróżniane tego dnia rano, uznał, że wyrzucenie ich będzie idealnym rozwiązaniem. Zdjął buty, wrzucił do jednego z koszy, które mijał i mógł być pewien, że już za kilka godzin nie będzie po nich śladu. Nie spodziewał się jednak, że ponownie może natknąć się na ten sam patrol policji, który zainteresuje się tym, że nie ma żadnego obuwia. Tym razem funkcjonariusze zaczęli zadawać mu więcej pytań. Darren wiedział, że będzie musiał powiedzieć coś więcej niż to, że wraca właśnie do domu. Poinformował policjantów, że próbuje odnaleźć swoją żonę. Nie wie, gdzie może ona być, a niestety nie odbiera ona jego telefonów. Kiedy zapytano go, dlaczego nie próbuje jej odnaleźć jeżdżąc samochodem, przecież ten sposób byłby bardziej efektywny, Darren przyznał się do tego, że wypił wcześniej trochę wina i nie czuł się na siłach, aby prowadzić samochód. A jeżeli chodzi o buty, których w tamtym momencie nie było na jego stopach, to były one na tyle ciasne i niewygodne, że postanowił się ich pozbyć.
Policjanci nie do końca uwierzyli w te wyjaśnienia. Przeczuwali, że Darren ich okłamuje, jednak wówczas zauważyli, że mężczyzna ma na sobie policyjne spodnie i kiedy zapytano go o to, czterdziestotrzylatek nie miał wyjścia. Musiał przyznać się do tego, że on również jest policjantem. Darren został odwieziony do domu, gdzie funkcjonariusze rozmawiali z nim jeszcze przez chwilę. Za ich namową próbował ponownie skontaktować się ze swoją żoną, ale oczywiście nie udało mu się to, dlatego też zostawił dla niej wiadomość. Policjanci obserwowali go przez cały czas, kiedy przebywali w jego domu i zauważyli, że jak na osobę, która nie może odnaleźć swojej żony, zachowuje się on nad wyraz spokojnie. Darren był wyjątkowo opanowany i nie okazywał kompletnie żadnych emocji. Wiedzieli, że on również był policjantem i w sprawach służbowych musiał potrafić panować nad emocjami, jednak to była sytuacja dotycząca jego rodziny. Dziwne, że nawet wówczas nie okazywał żadnego zdenerwowania. Kiedy po przyjęciu zgłoszenia o zaginięciu Leanne funkcjonariusze opuścili jego dom, Darren włączył pralkę, w której umieścił wszystkie ubrania, jakie miał na sobie. Musiał być pewien, że nie zostaną odnalezione na nich żadne dowody na popełnienie tej zbrodni. Kiedy ubrania były już w pralce, mężczyzna poszedł spać. Jednak ponownie wydarzyło się coś, czego Darren nie brał pod uwagę. Ponieważ jego koledzy po fachu, którzy zajęli się poszukiwaniem Leanne, pojawili się w jego domu ponownie o godzinie czwartej nad ranem. Chcieli, aby mężczyzna, korzystając ze specjalnej aplikacji łączącej jego telefon z telefonem Leanne, spróbował ustalić, gdzie znajduje się jej komórka. Ponieważ policjanci cały czas stali nad nim i patrzyli na to, co robi, Darren nie miał wyjścia, tylko musiał zrobić to, o co go prosili. Był jednak przekonany, że nie uda mu się odnaleźć telefonu żony, ponieważ wrzucił go do wody. Jednak w tym miejscu, gdzie go zostawił, było tak mało wody, że telefon w dalszym ciągu działał. Jego bateria była bliska wyczerpania, pozostało zaledwie pięć procent, ale i tak udało się zlokalizować miejsce, w którym się znajdował. Darren dobrze wiedział, gdzie on był, a policjanci zrobili zdjęcie tej mapki i wysłali innym patrolom do sprawdzenia. Ponieważ w tamtym czasie nie mieli do niego więcej pytań, opuścili jego dom. Zanim jednak wyszli na zewnątrz, zwrócili uwagę na jeden szczegół. W domu mężczyzny była włączona pralka, co od razu wzbudziło ich podejrzenia, bo kto pierze ubrania w środku nocy? Nie rozmawiali z czterdziestotrzylatkiem na ten temat, ale było to dla nich zastanawiające. Kiedy lokalizacja telefonu Leanne została udostępniona innym patrolom, jeden z nich od razu wybrał się w to miejsce i szybko odnaleziono telefon trzydziestodziewięciolatki, który znajdował się zaraz obok znaku Głęboka woda. Ponieważ w tamtym czasie wody nie było prawie wcale, znajdował się on w tak dobrym stanie, że nie było żadnego problemu, aby odzyskać z niego dane. I to właśnie z tego telefonu w późniejszym czasie pozyskano najwięcej dowodów przeciwko Darrenowi.
Ale zaraz po odnalezieniu komórki policjanci w dalszym ciągu zastanawiali się, gdzie może być Leanne. Próbowano ją odnaleźć w pobliżu miejsca, gdzie znaleziono telefon, ale nigdzie jej nie było. Jeszcze w tamtym czasie policjanci nie wiedzieli, że kilka kilometrów dalej mężczyzna wracający do domu o godzinie trzeciej czterdzieści pięć zauważył ciało kobiety leżące w wodzie. Kiedy policja pojawiła się na miejscu, nie od razu było wiadomo, że jest to poszukiwana Leanne McKie. Nie znaleziono przy niej żadnych dokumentów, ale opis, jaki otrzymali od Darrena, pasował do kobiety znalezionej w jeziorze. Co dziwne, mąż Leanne był widziany tamtej nocy dwukrotnie w miejscach znajdujących się między tym jeziorem a ich domem. To chyba nie mógł być zbieg okoliczności. Dlatego też mężczyzna został od razu aresztowany jako osoba, która przyczyniła się do śmierci Leanne. Policjanci pojawili się w jego domu krótko po godzinie piątej rano i Darren został zabrany na przesłuchanie. Nie przyznawał się jednak do winy. Miał nic nie wiedzieć na temat śmierci swojej żony, a z pewnością to nie on ją zabił. Dość długo nie przyznawał się do winy. Dopiero po jakimś czasie zmienił zeznania. Stwierdził wtedy, że kiedy wrócił do domu, Leanne tam była i wtedy doszło między nimi do kłótni. Później z jakiegoś powodu oboje wsiedli do samochodu jego żony i pojechali przed siebie. Znaleźli się wówczas w miejscu, gdzie znaleziono później jej telefon, ale to było miejsce, w którym często przebywali z całą rodziną. Darren wiedział, że o trzynastej trzydzieści w ich domu ma się pojawić człowiek mający zrobić wycenę, dlatego też chciał, aby wrócili już z powrotem. Jednak Leanne nie chciała mieć nic wspólnego z nowym kredytem i odmówiła powrotu do domu. Wtedy też para się rozstała. Darren wrócił do domu i nie wiedział, co w tamtym czasie robiła jego żona. Nigdy więcej też jej nie widział. Podejrzewał, że może chciała sobie przemyśleć to wszystko, o czym się dowiedziała tamtego dnia i kiedy spacerowała sama w pobliżu jeziora, została zabita. Tylko że jego zeznania wcale nie pasowały do dowodów, jakie śledczym udało się zebrać w trakcie dalszego dochodzenia. Najwięcej informacji uzyskano z telefonu Leanne. Darren wysyłał jej es em esy, pytając, co u niej słychać, czemu się nie odzywa i że się o nią martwi. Jednak według jego zeznań w tym samym czasie oboje mieli znajdować się w tym samym samochodzie, jeżdżąc po okolicy. To nie miało najmniejszego sensu. Policjantom udało się również odnaleźć buty, które tamtej nocy Darren wyrzucił do kosza na śmieci, znajdującego się na drodze prowadzącej do jego domu. Znajdowały się na nich ślady krwi, których badania potwierdziły, że należała ona do Leanne. Natomiast próbki D N A pobrane z wewnątrz butów potwierdziły, że były one noszone przez Darrena. Dodatkowo na ich podeszwie znaleziono ziemię, która miała dokładnie taki sam skład jak ziemia znajdująca się niedaleko jeziora, gdzie odnaleziono Leanne.
Do tego można jeszcze dodać nagrania z kamer monitoringu, na których widać samochód Leanne, który mężczyzna zaparkował tyłem przed drzwiami ich domu, jak również jego odjeżdżającego tym samochodem, aby po chwili wrócić pieszo do domu. Śledczym udało się zebrać wiele dowodów przeciwko Darrenowi, ale pomimo tego, kiedy w marcu dwa tysiące osiemnastego roku rozpoczął się proces w tej sprawie, mężczyzna początkowo nie przyznawał się do zabicia swojej żony. Ale po dziewięciu dniach procesu i po wysłuchaniu wszystkich dowodów, jakie zebrano, zrozumiał, że nie ma wyjścia, musi przyznać się do winy. Przyznał, że to on zabił swoją żonę, ale było to wynikiem nieszczęśliwego wypadku. Nie miał jednak zamiaru wdawać się w szczegóły, jeżeli chodzi o to, co dokładnie wydarzyło się tamtego dnia. Nikt oprócz Darrena do dziś nie wie, w jaki sposób zginęła Leanne. Sekcja zwłok kobiety wykazała, że dwie kości szyi zostały złamane, co zdecydowanie wskazywało na to, że została ona uduszona. Obrońca Darrena próbował przekonać przysięgłych, że śmierć Leanne była wynikiem nieszczęśliwego wypadku. Jednak po naradzie przysięgli wrócili z wyrokiem uznającym czterdziestotrzylatka winnym zamordowania swojej żony. Sędzia założyła, że wracając z pracy do domu dwudziestego ósmego września nie miał on zamiaru zabić swojej żony. Ale późniejsza kłótnia doprowadziła go do takiego stanu, że jedynym rozwiązaniem dla niego było zabicie Leanne. Wiedział, że gdyby zgłosiła to, że podrobił jej podpis i w jej imieniu złożył wniosek o kredyt, wtedy mógłby się pożegnać ze swoją karierą policjanta. Miał zbyt wiele do stracenia, nie mógł do tego dopuścić. Kiedy Leanne już nie żyła, wykorzystał umiejętności, jakie nabył w trakcie tych wszystkich lat spędzonych w policji, aby ukryć dowody swojego postępowania. Popełnił jednak błąd, zabierając telefon swojej żony, kiedy jechał szukać miejsca, gdzie może zostawić jej ciało. Nie mógł też przewidzieć, że dwukrotnie zostanie zauważony przez ten sam patrol policji zaraz po porzuceniu ciała żony. Za zabicie Leanne został skazany na dożywotnie pozbawienie wolności, a minimalny okres, jaki musi spędzić w więzieniu, wynosi dziewiętnaście lat. Darren odbywa karę w więzieniu w Liverpool, które jest uznawane za najgorsze więzienie w całej Wielkiej Brytanii. Trójka dzieci pary wychowywana jest teraz przez rodziców Leanne. Robią wszystko, co w ich mocy, aby niczego im nie brakowało, szczególnie miłości. Jednak wiedzą, że nic nie jest w stanie zastąpić im mamy, której już nigdy nie zobaczą.